Ej, wszystko git?
Nie wiem właśnie.
Siema, z tej strony Milo, jest kolejny odcinek. Teraz was przywitałem obrazem, którym z tatą odśnieżaliśmy skatepark. W tym odcinku będzie się działo dużo rzeczy. Mój kolega robił salta na skateparku, gdzie była lekka kontuzja właśnie, którą przed chwilą widzieliście i wiele innych różnych rzeczy, więc zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Też wpadajcie na mojego Instagrama milomazur2006.
Siemano, z tej strony Milo, jest kolejny odcinek.
Pozdrawiam.
Dzisiaj jest kolejny odcinek, jak widzicie, jest szybka akcja, jesteśmy na skateparku.
Dobra, teraz będzie szerko. Powiedziałeś, witam was w kolejnym odcinku, a później powiedziałeś, że to kolejny odcinek.
Słuchajcie, dzisiaj ten pan będzie próbował salto na skateparku. Wczoraj odśnieżaliśmy. Wygląda to tak, wczoraj w ogóle było całe w śniegu. Jest fajny klimacik. Tam w ogóle tutaj wszystko odgarnialiśmy. Fajnie, bo jest wszędzie śnieg, a tylko tutaj nie ma. Dobra, lecisz, lecisz, Adaś. Ten odcinek zaczynamy grubo. Kolega będzie próbował salto. Mam nadzieję, że sobie nie złamie żadnej nogi ani żadnej nosa. Właśnie zdejmuję ochronki. Jeden like to jedno życie dla tego kota.
Kurde, boję się trochę.
Dawaj, dawaj! I teraz będzie tyn, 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 tyn.
No dawaj, dawaj, no to nie jest takie łatwe.
Dawaj!
Skok.
<laughs> Ej, <laughs> ja myślałem, że tak zrobisz tak przez bark. <laughs> Ale by dostał! <laughs> Gwiazdka, gwiazdka, prawie umarł.
Ej, dobrze, dobrze.
Ej, ty miałeś salto zrobić.
Dobra, ale właśnie mówię, że musiałem jedną rzecz spróbować.
Dobra, dobra, dobra. No patrz, dziewczyny powiedziały, że zrobisz. Jazda! Jazda, gwiazda! Nie, nie stresuj się! Jak zrobisz, to będzie twój Instagram. Dawaj, no, obiecuję.
Mam zawody, jak sobie coś uszkodzę.
Dobra, dawaj, nie zrobisz nic.
Tak nagrywa.
O kurde.
Wow! Co jest grane?
Czekaj, czekaj, jedna rzecz.
Zrobił salto.
Tu jest mój Instagram. <laughs>
Tu jest kolegi Instagram. Dobra, słuchajcie. Teraz Wiktor Sobczyk jak mi nagra. Też będzie jego Instagram, więc dawaj.
<laughs>
Teraz póki jest suchy skatepark, spróbuję nagrać jakieś stylowe klipy. Kasik? Co powiesz, jak tego nie nagrywałem? Co powiesz, jak to się nie nagrywało?
Nagrywałeś.
A miał być Hillbar.
You were always smarter.
Jeszcze raz było wszystko.
I was the one to tag along.
I remember how we started to realize we're miles
Wracam do domu. Dzisiaj była fajna sesja. Jest 17:30, dawno do takiej godziny nie jeździłem. Było mega fajnie. Jutro też wam nagram odcinek, więc teraz przenosimy się do jutra.
Dobrze było. Skryryry.
Teraz zrobiłem bar double whipa, polega to na tym. To jest bar spin, to jest double whip.
Czekaj. Czekaj, no bo... Dobra, no dawaj.
Chwilą zrobiłem bar double whipa, to jest to. Bar spin, double whip. Zrobiłem to pierwszy raz u nas na flyboxie. Nienawidzę tego flyboxa, bo jak widzicie, tam jest taki kąt, który strasznie mnie po prostu irytuje.
A tam jest żółty kieł.
Nie wiem, kto to tam postawił. Kolega. I później jeszcze nagle na razie mu się wbija barierka. Ta barierka mu się wbija. Więc nie polecam, ale później jak się zlituje nade mną, to mi coś nagra, na razie daję mu spokój. Dobra, jeszcze raz, dawajcie, patrzcie, to jest brief. O, ty, dobrze było.
Ja to umiem.
A. <laughs> To ja nie wiedziałem, że to umiesz. Ja spróbuję dzisiaj bri double whipa tutaj, jak mi się będzie chciało i zjem dużo bananów. No, kolega się nie postarał, ale dzisiaj spróbuję właśnie po ten koter zrobić bri double whipa.
Ej, ale ja nic nie widzę przez to słońce.
No, słońce leciutko <laughs> grzeje. Ja w krótkim rękawku, jest mega ciepło. A tutaj właśnie nowy secik. Zaznaczcie, no po prostu napiszcie mi w prywatnej wiadomości na Instagramie, czy podoba wam się ten set. Mi się podoba. Odśnieżaliśmy skatepark. Jakby nie to, to tutaj byśmy za 2 dni dopiero jeździli, albo 3. Nie, zbyt świeci słoneczko. Słoneczko nas nie rozpiesza dzisiaj, jest bardzo gorąco.
Teraz Miłosz katuje heel rewind rewind, a różni się on od triku whip rewind rewind tym, że łapie się go od pięt, a nie od palcy. Pozdrawiam, zostawcie subika.
Jo. Czysto było.
Teraz zrobiłem heel rewind, rewind, katowałem to około 10-5 minut. <laughs> Trik polega na heelu. Lądujemy od heela, a to już jest na moim Instagramie. 2006. Jest godzina prawie 17, już nagrałem klipy. Dziękuję mojemu kamerzyście, ale nie ma chyba humoru.
Czemu?
Nieważne.
Cudowny humor.
Tak to wszystko wygląda. Jest dość dużo osób, a tam odśnieżają. No, to boisko <laughs> baseballowe. No ten, to dla tego. Basket, nie wiem, dla koszykówki, o! No i widzimy się jutro.
O, czego ty chcesz ode mnie? Boże, weź. Ty weź, weź, bo jestem nieogarnięty. Wstałem, jest kolejny dzień. Lecimy teraz na skate'a. Tylko dajcie mi się ubrać. Ogólnie to montowałem film. Tak jak widzicie, właśnie wyszliście z mojego filmu. Ale pamiętajcie o łapce w górze, sorry za ten syf. Moja mama na mnie ciągle krzyczy, że mam taki syf. Patrzcie, co do mnie przyszło. Hulajnoga od MGP i kierownica. Ta hulajnoga będzie do wygrania, więc śledźcie mojego Instagrama i YouTube'a, bo za niedługo możecie wygrać tą oto hulajnogę. Okej, na początku bielizna termoaktywna, bo dzisiaj jest dość zimno. Okej, <laughs> mamy bluzę termoaktywną, koszulkę termoaktywną, a teraz jeszcze... No jeszcze gacie. Jestem co nieco ubrany, dzisiaj jest mega zimno, więc nie wiem, czy mi się chce iść na ten skatepark.
Ej, jestem na parku, wiecie, gdzie jest rower? Tam na drzewach.
O kurde!
A mi poza tym pękł hamulec, nie wiem czemu, sam z siebie, bo się wkurzyłem. Ale serio, tak się wkurzyłem. No i nie mam kipu.
Nie, dlaczego oni tam zostają?
Ale, no i jeżdżę bez hamulca, w sensie hamulec i tak do niczego jest niepotrzebny, ale musi się przyzwyczaić. On tak samo nie ma hamulca.
Ha! Ha! A i co, i co?
A.
To nie? Bara chciał też gazować. Mu tak mega wypadło. Patrz, widzisz, gdzie ten rower był?
To jest?
On był jeszcze wyżej. No tak, to jest Kornela. Jak Kornel się o tym dowiedział.
<laughs> Rower. Rower na drzewie. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobał wam się cały odcinek oraz montaż. Tutaj macie mojego Instagrama milomazur2006. Mam nadzieję, że wam się podobało. Siema.